Tu mamy informację o tym, kiedy sobie powinniśmy wykonać taki przegląd. Przykładowo przegląd hamulców. Możemy sobie wybrać datę. Przegląd techniczny, przegląd, inspekcja, filtry, olej, tylne hamulce, świece, sprawdzenie samochodu, przednie hamulce. Oprócz tego mamy możliwość sprawdzenia check control. W moim samochodzie nie ma żadnych błędów. Oczywiście, jeżeli będziecie mieć spaloną żarówkę lub przykładowo mało oleju albo mało płynu do spryskiwaczy, tutaj komunikat się będzie Państwu wyświetlał. I na samym dole mamy ustawienia radia i radio. Możemy sobie, ja już tu mam stacje zapisane, możemy sobie zapisywać stacje. 12 stacji sobie można maksymalnie zapisać. Możemy włączyć RDS, zapisać, wybrać ton. W tej wersji możemy sobie to wyświetlać. No, bardzo fajnie jest to pokazane. Możemy sobie automatycznie wybierać też te stacje. Możemy sobie wyszukiwać ręcznie. Możemy sobie również z kierownicy.
Witam, dzień dobry, halo.
Witam Pani Kubo. Mieliśmy kiedyś przyjemność w Zielonej Górze być na ponieważ
A ten przycisk, tak jak pokazywałem, przejście. Można wybierać sobie stacje radiowe. Stacja AM 540 kHz.
<laughs> Nie ma nic. Ok. A tym przyciskiem lecimy sobie na płyty. Możemy sobie zmieniać. Nagłośnienie w tym samochodzie mam oryginalne. Jest 8 głośników. Dobrze leci. I oczywiście możemy sobie też z tej pozycji zmieniać. Możemy sobie ściszać, pogłaśniać. I co? To byłoby prawdopodobnie na tyle. Także sobie omówiliśmy wszystko. Macie jakieś pytania, to piszcie w komentarzach. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału. Będę sukcesywnie dodawał filmiki na temat mojej BM-ki. Posiadam model E60, jak zauważyliście. Samochód jest w bardzo dobrym stanie technicznym, o czym i oczywiście wizualnym, o czym się przekonacie w przyszłości w kolejnych filmikach. Mogę Wam tylko pokazać, że ten samochód ma przejechane na dzień dzisiejszy 153 tysiące kilometrów. Także sprzęt jest super. W takim wypadku to wszystko. Pozdrawiam i do zobaczenia. Do usłyszenia.